Święty brat Albert Chmielowski. Myśli o Bogu i wierze. Pod złowrogim działaniem ducha naszych czasów, w którym milczące od Kościoła odstępstwo jest rzeczą prawie zwyczajną i bardzo częstą, a walka nieprzyjaciół Kościoła przybrała charakter systematycznego i zorganizowanego świadomie działania przez asocjacje antychrześcijańskie, głośne Chrystusa Pana wyznawstwo, przeciwdziałanie w walce szeregiem i porządkiem stają się niby nieuniknioną koniecznością. Kościół katolicki to nie budynek z lichymi najczęściej obrazami, w którym się modlą często dewotki i wielu do niego zapisanych katolików fałszywych, gdzie znaleźć też można złych i głupich księży. Ale Kościół to jest sukcesja nieprzerwana świętych, ludzi, czynów i zasad, które łączy w jedną całość mnóstwo ludzi, którzy żyli na świecie od dawna i żyją. Niektórzy są w niebie i w czyśćcu, inni na ziemi, a wszyscy są złączeni w jednym duchu, wspomagają się wzajemnie i ze sobą komunikują. To jest Kościół katolicki, święte ciało, do członków chorych albo... Często myślę, że życie byłoby zbyt nędzne, gdyby nie nadzieja prawdziwego nareszcie życia na tamtym świecie. Bo i na co by Pan Bóg dał człowiekowi tyle pragnień, gdyby ich nie miał nigdy zaspokoić? Bo życie światowe, choćby najdostojniejsze, ma zawsze trochę smaku i zapachu alla fetydy. Mu ten smak niemiły musi trochę cierpieć. Czego więc żąda od złych dzieci ojcowskie serce Boga przeto? Tylko tego, żeby złymi być przestały. Tylko synowskiego żalu za grzechy i chęci poprawy, tego jedynego aktu prawdziwej pokuty, który niszczy winy i kary uchyla. Czy to za wiele w zamian za mękę i krew odkupienia naszego Zbawiciela za nas, konającego na krzyżu?
Szukać Boga w wierze i miłości, nie chcąc znajdować ani zadowolenia, ani używania w żadnej rzeczy stworzonej i nie chcąc rozumieć więcej, jak z tego, co powinienem wiedzieć. Szukać Go w tajemnicy wiary, zatem nie zadowalać się tym, co rozumiem albo czuję z Boga, ale tym się karmić, czego w Nim nie rozumiem. Umartwienie, pokora, modlitwa i krzyż. Nie zatrzymywać się w dobrach doczesnych, zmysłowych i pociechach duchowych. Szukać Boga, jedyny cel życia. Odrzucić wszelkie przywiązania serca, oczyścić się przez noc zmysłów. Być zwróconym do Boga, nie mieć nic, dobrowolnie nie zrobić nic, ani najmniejszego ze złego pociągu. Wszystko zdawać na opatrzność. Dla złączenia z Bogiem należy wszystko poświęcić. Jeżeli się kiedy zdaje, że Pan Bóg w duszy nie działa, to samemu trzeba działać bez wysiłku, jak tam można, choć biedniutko. Tak trzeba dla bezpieczeństwa i dla spokoju własnego i dla wierności w służbie Bożej. Kto cierpi pokusy i napaści, ma zasługę przed Bogiem. Dopuszcza Pan Bóg złe, ażeby je w dobre przemienić. Niech będzie zawsze uwielbiony. A zniechęcać się nie wolno. Pan Jezus w sercu mieszka, jest żywy, dopuszcza utręczenie, ale zniechęcać się to znaczy Panu Jezusowi nie ufać i zrobić Mu przykrość. Jeżeli z Panem Bogiem związek zerwałeś, zawiąż go na nowo i żyj jak prawy Syn Boski. Pan Bóg wie dobrze, w jakim nikczemnym garnku duszę nosimy. Dlatego dał spowiedź jako krynię, żebyśmy się w niej myli. Bo życie wróci każdego jak błoto. Zanadto rozumny jesteś człowiek, żebyś miał prawo sądzić, że Pana Boga nie ma, a świat i ludzie z jakiegoś przypadku powstały. Dlatego ci piszę i radzę, jak twój szczery brat i kolega, żebyś się ratował i po prostu, po chłopsku do spowiedzi poszedł, jak możesz najprędzej. Nie ma to co wiele myśleć i rozumować, bo to są boskie straszne tajemnice, ani nie ma z tymi rzeczami żartu i zwłoki, bo taka zabawa może kosztować miliardy lat męki.
Radzę ci, żebyś przykazań pilnował, a do spowiedzi szedł, jak możesz często. Ile razy ci się zdaje, że się zawalał i na swoich nogach nie stoisz. Gdziekolwiek można by się spowiadać pod warunkiem, żeby nie mówić tylko to, co w sumieniu się przedstawia jako niewątpliwie dobrowolne, bo inaczej będą kłopoty i nieporozumienia. Grzech powszedni jest złem gorszym niż piekło. Może nasze zbawienie zależy od małej rzeczy. Może potępienie zależy od dobrowolnego lenistwa przy wstawaniu, od nieuwagi na modlitwie. Czy mogę ryzykować? Kto z Bogiem zerwał, zawiązał z kimś drugim i tamtemu dał nad sobą prawo. I nie ma nic trzeciego, ani to, ani tam. Jest tylko Bóg albo diabeł. Jak czego brakuje, to proszę ci, poleć Panu Jezusowi i być najpewniejszym, że On wszystkiemu zaradzi. Pan Jezus wszystko najlepsze potrafi obrócić. Nic się nie zdarza bez woli boskiej. Oddaję Panu Jezusowi moją duszę, rozum, serce i wszystko, co mam. Ofiaruję się na wszystkie wątpliwości, oschłości wewnętrzne, udręczenia i męki duchowne, na wszystkie upokorzenia i wzgardy, na wszystkie boleści ciała i choroby. A za to nic nie chcę, ani teraz, ani po śmierci, ponieważ tak czynię z miłości dla samego Pana Jezusa. Zwyczaj za dużo mówić, małe przywiązanie, którego się nie chcemy pozbyć całkowicie, ale też przywiązanie do osoby, ubrania, książki, celki, gatunek żywności albo małe wynalazki dla zadowolenia swojej zmysłowości, szukanie nowinek, ciekawe słuchać rozmowy. Powtarzane upadki w jedną z tych niedoskonałości albo w podobne przeszkadzają postępowi w cnocie więcej, aniżeli mnóstwo słabości nawet cięższych, choćby były codzienne, ale które by nie miały początku w przywiązaniu trwałym. Zadowolenie znajduje się nie w posiadaniu wszystkich rzeczy, ale w pozbawieniu się ich, w nagości i ubóstwie. Ubóstwo to perła ewangeliczna. Broń Lucypera to pożądliwość bogactw, cześć światowa i pycha, a z tej wszystko zło inne. Broń Chrystusowa – ubóstwo, pragnienie zelżywości i pogardy, pokora. Ubóstwiać siebie samego to przecież najgłupszy i najpodlejszy gatunek bałwochwalstwa.
Kiedy jest Pan Bóg obecny, dusza o tym nie wątpi, bo ma wrażenie czy uczucie silniejsze albo słabsze obecności boskiej, do żadnego innego wrażenia niepodobne. Jest to dotknięcie duchowne zupełnie podobne, jakie by miał człowiek, gdyby był w ciemności z przyjacielem i trzymał go za rękę, albo siedział bliziutko. Obecność boska, sposoby. O ile można zostawać w stancji, zachowywać milczenie, unikać zajęć, które przynoszą roztargnienie, czynić akty miłości i wiary często. Jaka modlitwa, taka doskonałość. Jaka modlitwa, taki dzień cały. Na darmo usiłujemy postąpić przez inne środki, inne praktyki, inną drogą. Modlitwa jest warunkiem nawracania dusz. Bez modlitwy niepodobna wytrwać w powołaniu. Cóż piękniejszego, potrzebniejszego naszemu życiu, słodszego i szczytniejszego w religii. Trzeba żyć pod okiem Pana Jezusa. Wystarczy jedno spojrzenie duszy na Niego, jedno słowo, myśl jak błyskawica, a to już jest modlitwa. Czy można przypuścić, że te tysiące męczenników ćwiartowanych i palonych to tylko maniaki szalone, a te znowu tysiące innych ludzi, co w kościele i wierze żyli i umierali, to półgłówki? Zatem ostatnia racja zostanie przy tych, co zabijają, kradną i gwałcą. Przy tych, co mówią zawsze może, nigdy, tak. Juści mają rację, jeżeli Boga nie ma ani przyszłego życia. Ale przypuściwszy nawet, że tylko ci ostatni mają rację, przypuść też jeden raz na 1000, że prawda jest po stronie Chrystusa i Jego wyznawców. Nuż więc po śmierci okaże się, że tak jest nie inaczej. I cóż wtedy? Straszna to gra i straszne ryzyko, nawet przeciwko tej jednej szansie. Gdy zobaczą głupi ludzie, dokąd to prowadzą te bydlęce teorie równości i tym podobnych szalonych wymysłów, może po trochu zaczną wracać do starych prawd, na których świat tak już długo stoi. Czemu państw z Ewangelii nie budują, kiedy chcą postępu? Nic na równi z Bogiem, nic nad Boga, nic prócz Boga, nic równocześnie z Bogiem. Jeden Bóg jednej duszy.